Witam, mam tutaj teraz taki problem. Pewnie we wszystkich współczesnych tych bateriach psuje się ten grzybek, potem ciężko jest go namierzyć. Można spróbować to samemu naprawić, bo alternatywą jest kupienie nowej baterii. Ach, nie wiem, czy we wszystkich da się tak samo to odkręcić. W każdym razie może komuś to w czymś pomoże, bo nie znalazłem takiego filmu na YouTube. W związku z tym pokażę, jak mi udało się to naprawić. Tutaj trzeba chwycić od góry to odkręcić i to już sobie poluzowałem. To wychodzi normalnie w ten sposób dołem. Dalej można to odkręcić, że tą część można odkręcić od tego. Tutaj w tym miejscu można to chwycić jakimś kluczem. Ja miałem niestety słabe klucze, <laughs> jak widać, i trochę poniszczyłem to ten grzybek, ten mieszacz. Z drugiej strony można też to chwycić jakimiś solidnymi kominiarkami albo imbusem. W innych widziałem mieszaczach ten imbus tutaj o wiele ładniej wchodzi i jest bardziej taki sześciokątny ten kształt, natomiast ja to chwyciłem zwykłym kluczem i to mi się odkręciło. Zaraz Wam zademonstruję. Ok, jak widzicie, tutaj to się odłączyło od tego i to jest tutaj skonstruowane mniej więcej wszystko w ten sam sposób, że tutaj jest właśnie ta część, tutaj jest taka część i u mnie w ogóle to wszystko zardzewiało, najprawdopodobniej sprężyna wypadła z takiej uszczelki, która znajduje się w środku. To jest uszczelka w kształcie litery U. Zaraz Wam jeszcze to pokażę. Jak to się obczyści, to nic innego tutaj nie ma prawa się zepsuć. Można jeszcze trochę naciągnąć sprężynę, żeby odbijała tą uszczelkę. Zaraz wyciągnę tą uszczelkę i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Zobaczcie, ta uszczelka wygląda w ten sposób. To wchodzi tak tutaj, tam w głąb. Ok. Słabo widać, ale widać. No i ta uszczelka nachodzi na ten trzpień. Zobaczcie. Ojejku, nie mam tego jak zaprezentować. Ona wchodzi o tak na ten trzpień. Tutaj się zahacza o sprężynę, no i powinno to się w ten sposób odbijać. O, cyk i cyk. Nie pracuje to zbyt dobrze. Trzpień jest trochę zardzewiały, spróbuję go oczyścić, może trochę nasmarować. No i może jeszcze trochę ten trzpień pożyje, bo absolutnie nie da się tego dokupić. No to powodzenia na razie.